Był to zwyczajny, pochmurny dzień późnej jesieni w Warszawie. Ciężkie, szare chmury wisiały nisko nad miastem, zapowiadając deszcz, który miał spaść lada moment. Anna, trzydziestopięcioletnia recepcjonistka w jednym z największych szpitali w stolicy, jak zwykle siedziała za biurkiem w przestronnym holu głównym, przeglądając stosy dokumentów pacjentów. Szpitalny hol tętnił życiem. Pacjenci przychodzili i wychodzili, lekarze i pielęgniarki przemykali korytarzami, a dźwięk telefonów i ciche rozmowy tworzyły charakterystyczną dla tego miejsca atmosferę. Anna, ubrana w swój niebieski uniform z włosami spiętymi w ciasny kok, wyglądała na zmęczoną i zirytowaną. To był długi dzień, a ona miała jeszcze przed sobą kilka godzin pracy. Aniu, możesz mi podać kartę pacjenta Kowalskiego? Zapytała jedna z pielęgniarek, podchodząc do recepcji. Anna westchnęła ciężko, przewracając oczami. Muszę wszystko robić sama. Nie możesz sama poszukać, odpowiedziała szorstko, niechętnie wstając, by przeszukać szafkę z dokumentami. Pielęgniarka, zaskoczona ostrym tonem Anny, cofnęła się o krok. Przepraszam, nie chciałam przeszkadzać, powiedziała cicho, biorąc podaną jej kartę i szybko odchodząc. Anna opadła z powrotem na krzesło, mamrocząc pod nosem o braku kompetencji współpracowników. Właśnie wtedy do recepcji podszedł mężczyzna w czapce z daszkiem i okularach przeciwsłonecznych. Miał na sobie zwykłe dżinsy i szarą bluzę z kapturem, niczym nie wyróżniając się z tłumu. Dzień dobry, powiedział cicho mężczyzna, lekko pochylając się nad kontuarem. Potrzebuję pilnie skonsultować się z lekarzem. Anna, nie podnosząc wzroku z nad papierów, odpowiedziała oschle. Proszę się zarejestrować i czekać na swoją kolej jak wszyscy. Formularze są tam, wskazała ręką na stos papierów leżący na końcu lady. Mężczyzna rozejrzał się niespokojnie, po czym nachylił się jeszcze bardziej i szepnął: Rozumiem, ale to naprawdę pilne. Czy mogłaby pani... Anna przerwała mu ostro, w końcu podnosząc wzrok. Proszę pana, nie jest pan tutaj jedynym pacjentem. Wszyscy czekają. Niektórzy od kilku godzin. Proszę wziąć numerek, wypełnić formularz i usiąść jak wszyscy inni. Mężczyzna westchnął ciężko. Jego ramiona opadły w geście rezygnacji. Rozumiem. Przepraszam za kłopot, powiedział cicho, biorąc formularz i odchodząc, by usiąść w poczekalni. Anna nawet na niego nie spojrzała, wracając do swoich papierów i ignorując kolejnych pacjentów, którzy podchodzili do recepcji. Jej zachowanie było coraz bardziej nieprzyjemne, a pacjenci zaczynali szeptać między sobą o jej braku profesjonalizmu. Tymczasem tajemniczy mężczyzna siedział cicho w kącie poczekalni, co jakiś czas zerkając na zegarek i nerwowo rozglądając się dookoła. Nikt nie zwracał na niego uwagi, a on sam zdawał się robić wszystko, by pozostać niezauważonym. Kilka godzin później, gdy Anna kończyła swoją zmianę, hol szpitala powoli pustoszał. Ostatni pacjenci wychodzili, a personel przygotowywał się do nocnej zmiany. Anna z ulgą zaczęła zbierać swoje rzeczy, marząc jedynie o powrocie do domu i gorącej kąpieli. Nagle usłyszała podekscytowane szepty i zobaczyła grupkę pielęgniarek, które z zachwytem patrzyły w kierunku poczekalni. Zaciekawiona mimo zmęczenia Anna podeszła bliżej. Co się dzieje? Zapytała jedną z koleżanek. Aniu, nie uwierzysz, to Robert Lewandowski, odpowiedziała podekscytowana pielęgniarka, wskazując na mężczyznę siedzącego w rogu poczekalni. Anna poczuła, jak krew odpływa jej z twarzy. To był ten sam mężczyzna, którego wcześniej potraktowała tak lekceważąco. Robert Lewandowski, światowej sławy piłkarz, kapitan reprezentacji Polski, siedział cierpliwie, czekając na swoją kolej. To... to niemożliwe, wyszeptała Anna, czując, jak jej serce zaczyna bić szybciej. W tym momencie Lewandowski wstał i podszedł do grupy lekarzy, którzy właśnie wyszli z gabinetu. Zdjął czapkę i okulary, ukazując swoją twarz, którą znała cała Polska. Przepraszam za incognito, powiedział z uśmiechem do lekarzy. Chciałem uniknąć zamieszania. Anna stała jak sparaliżowana, obserwując, jak Lewandowski rozmawia z lekarzami. Jego głos był ciepły i przyjazny, zupełnie inny niż ten, którym zwrócił się do niej kilka godzin wcześniej. Zawstydzona i zszokowana, Anna nie wiedziała, co zrobić. Aniu, wszystko w porządku? Zapytała jedna z pielęgniarek, zauważając jej bladość. Anna pokręciła głową, nie mogąc wydusić z siebie słowa. W jej głowie kłębiły się myśli. Jak mogła być tak niemiła? Jak mogła nie rozpoznać jednego z najsłynniejszych Polaków? Co teraz będzie? Tymczasem Lewandowski, kończąc rozmowę z lekarzami, rozejrzał się po holu. Jego wzrok na moment spotkał się ze wzrokiem Anny. Czy ją rozpoznał? Czy pamięta, jak go potraktowała? Anna poczuła, jak jej policzki płoną ze wstydu. Muszę stąd wyjść, wymamrotała, chwytając swoją torbę i praktycznie wybiegając z holu, ignorując zdziwione spojrzenia koleżanek. Gdy znalazła się na zewnątrz, chłodne jesienne powietrze uderzyło ją w twarz. Anna oparła się o ścianę budynku, próbując uspokoić oddech i rozbiegane myśli. Jak mogła być tak nieuprzejma? Jak mogła tak traktować pacjentów, niezależnie od tego, kim byli? Z tymi pytaniami kołaczącymi się w głowie, Anna ruszyła w stronę przystanku autobusowego, wiedząc, że ta noc będzie dla niej bezsenną nocą, pełną wyrzutów sumienia i refleksji nad swoim zachowaniem. Następnego dnia Anna przyszła do pracy z ciężkim sercem.
Niemal nie spała w nocy, przewracając się z boku na bok i odtwarzając w myślach scenę z Lewandowskim. Każde wspomnienie przynosiło nową falę wstydu i żalu. Gdy weszła do szpitala, od razu poczuła, że coś się zmieniło. Współpracownicy patrzyli na nią inaczej, niektórzy z dezaprobatą, inni z ciekawością. Anna usłyszała urywki rozmów. To ona, nie do wiary jak mogła. Biedny Lewandowski. Z drżącymi rękami Anna usiadła za swoim biurkiem, próbując skupić się na pracy, ale nie mogła. Każdy pacjent, który podchodził do recepcji, przypominał jej o jej wczorajszym zachowaniu. Około południa do recepcji podeszła ordynator oddziału, doktor Małgorzata Wilk. Jej twarz była poważna, a oczy pełne rozczarowania. Anno, proszę do mojego gabinetu, powiedziała krótko, odwracając się na pięcie. Anna poczuła, jak jej serce zamiera. Powoli wstała i podążyła za ordynator, czując na sobie spojrzenia wszystkich obecnych w holu. W gabinecie doktor Wilk wskazała Annie krzesło, sama siadając za biurkiem. Przez chwilę panowała cisza, którą w końcu przerwała ordynator. Anno, pracujesz tu od pięciu lat. Zawsze byłaś sumiennym pracownikiem, ale to, co się stało wczoraj, to niedopuszczalne. Anna ze łzami w oczach przyznała się do błędu. Wiem, że postąpiłam niewłaściwie. Byłam zmęczona i sfrustrowana, ale to nie usprawiedliwia mojego zachowania. Przepraszam. Doktor Wilk westchnęła ciężko. Nie chodzi tylko o pana Lewandowskiego, Anno. Dotarły do mnie skargi od innych pacjentów i personelu na twoje zachowanie w ostatnim czasie. Jesteś pierwszą osobą, z którą pacjenci mają kontakt w naszym szpitalu. Twoja postawa wpływa na to, jak postrzegają całą naszą placówkę. Anna poczuła, jak wstyd i poczucie winy zalewają ją falami. Co, co teraz będzie? Zapytała cicho. Zostaniesz zawieszona na tydzień, odpowiedziała ordynator. Wykorzystaj ten czas na przemyślenie swojego podejścia do pracy i pacjentów. Po powrocie będziesz na okresie próbnym. Jeśli sytuacja się nie poprawi, będziemy musieli rozważyć zakończenie współpracy. Anna kiwnęła głową, nie będąc w stanie wypowiedzieć słowa. Czuła, że ta decyzja jest sprawiedliwa, ale jednocześnie bała się o swoją przyszłość. Po wyjściu z gabinetu Anna długo siedziała w pustej kantynie, zastanawiając się nad swoim postępowaniem i wartościami, które powinny przyświecać jej pracy. Przypomniała sobie, dlaczego w ogóle zdecydowała się na pracę w szpitalu. Chciała pomagać ludziom, być dla nich wsparciem w trudnych chwilach. Gdzie zgubiłam tę część siebie? Zapytała cicho, patrząc przez okno na szpitalny parking. W drodze do domu Anna zatrzymała się w małej księgarni i kupiła kilka książek o empatii, obsłudze klienta i radzeniu sobie ze stresem.
Wiedziała, że czeka ją dużo pracy nad sobą, ale była zdeterminowana, by stać się lepszym człowiekiem i pracownikiem. Tydzień zawieszenia minął Annie na intensywnej pracy nad sobą. Czytała książki, oglądała wykłady online o komunikacji i empatii, a nawet zapisała się na kurs mindfulness, aby lepiej radzić sobie ze stresem. Każdego dnia robiła notatki i planowała, jak wykorzystać nową wiedzę w pracy. W przeddzień powrotu do szpitala Anna była pełna nerwów, ale i determinacji. Wiedziała, że czeka ją trudne zadanie odbudowy zaufania kolegów i pacjentów. Kiedy weszła do szpitala następnego dnia, czuła się jak nowa osoba. Z uśmiechem przywitała się z ochroniarzem i koleżankami z recepcji. Zauważyła ich zaskoczone spojrzenia, ale nie pozwoliła, by to ją zniechęciło. „Dzień dobry, jak mogę pomóc?” Zapytała z ciepłym uśmiechem pierwszego pacjenta, który podszedł do recepcji. Godziny mijały, a Anna konsekwentnie starała się być uprzejma, pomocna i empatyczna wobec każdej osoby, która się do niej zwróciła. Pod koniec dnia czuła się zmęczona, ale spełniona. Tydzień później, ku zaskoczeniu Anny, w holu szpitala pojawił się Robert Lewandowski. Tym razem z workiem piłek i koszulek dla dziecięcego oddziału onkologicznego. Serce Anny zabiło szybciej na jego widok, ale tym razem nie ze strachu, lecz z determinacji, by naprawić swój błąd. Zebrała w sobie całą odwagę i podeszła do niego. „Panie Robercie”, zaczęła, czując, jak drży jej głos. „Chciałam pana przeprosić za moje zachowanie podczas pańskiej ostatniej wizyty. Było ono niewłaściwe i nieprofesjonalne. Bardzo mi wstyd i naprawdę żałuję swojego postępowania. Lewandowski spojrzał na nią z uwagą, po czym jego twarz rozjaśnił ciepły uśmiech. „Pamiętam panią”, powiedział. „Cieszę się, że miała pani odwagę, by to powiedzieć. Każdy ma gorsze dni. Ważne, że potrafimy się do nich przyznać i wyciągnąć wnioski. Anna poczuła, jak wielki ciężar spada z jej serca. „Dziękuję za wyrozumiałość”, odpowiedziała. „Czy mogłabym w jakiś sposób pomóc przy pańskiej wizycie na oddziale?” Lewandowski zgodził się, a Anna spędziła resztę dnia, pomagając rozdawać prezenty małym pacjentom. Widząc radość na twarzach dzieci i życzliwość Lewandowskiego, Anna zrozumiała, jak ważne jest traktowanie każdego z empatią i szacunkiem. Pod koniec dnia, gdy Lewandowski żegnał się z personelem, Zatrzymał się przy Annie. Wiesz, twoja historia może być inspiracją dla innych, powiedział. Czasem małe gesty i zmiana podejścia mogą zdziałać cuda. Anna kiwnęła głową, czując, jak w jej oczach zbierają się łzy wzruszenia. Dziękuję, że dał mi pan szansę to pokazać. W kolejnych tygodniach Anna konsekwentnie pracowała nad swoim podejściem do pacjentów i współpracowników. Jej przemiana nie pozostała niezauważona. Pacjenci zaczęli chwalić jej uprzejmość, a koledzy doceniali jej nowe, pozytywne nastawienie. Miesiąc później Anna została poproszona o przeprowadzenie szkolenia dla nowych pracowników recepcji na temat obsługi pacjenta i radzenia sobie ze stresem. Stojąc przed grupą młodych, pełnych zapału osób, Anna poczuła, że jej trudne doświadczenie miało głębszy sens. Pamiętajcie, powiedziała na zakończenie szkolenia, każdy pacjent, który przekracza próg tego szpitala, zasługuje na nasz szacunek i empatię. Nigdy nie wiemy, z czym się zmaga. Nasza uprzejmość może być tym, co pomoże im przetrwać trudny dzień. Ta historia pokazuje, jak łatwo możemy oceniać innych pochopnie, ale również jak ważne jest przyznanie się do błędu i nauka na własnych doświadczeniach. Anna dzięki tej sytuacji stała się nie tylko lepszym pracownikiem, ale przede wszystkim lepszym człowiekiem. Jej przemiana przypomina nam, że zawsze jest czas na zmianę i że każde spotkanie, nawet to pozornie nieistotne, może mieć głęboki wpływ na nasze życie. Pod koniec dnia, gdy Lewandowski żegnał się z personelem, zatrzymał się przy Annie. Wiesz, twoja historia może być inspiracją dla innych, powiedział. Czasem małe gesty i zmiana podejścia mogą zdziałać cuda. Anna kiwnęła głową, czując, jak w jej oczach zbierają się łzy wzruszenia. Dziękuję, że dał mi pan szansę to pokazać. W kolejnych tygodniach Anna konsekwentnie pracowała nad swoim podejściem do pacjentów i współpracowników. Jej przemiana nie pozostała niezauważona. Pacjenci zaczęli chwalić jej uprzejmość, a koledzy doceniali jej nowe, pozytywne nastawienie. Miesiąc później Anna została poproszona o przeprowadzenie szkolenia dla nowych pracowników recepcji na temat obsługi pacjenta i radzenia sobie ze stresem. Stojąc przed grupą młodych, pełnych zapału osób, Anna poczuła, że jej trudne doświadczenie miało głębszy sens. Pamiętajcie, powiedziała na zakończenie szkolenia, każdy pacjent, który przekracza próg tego szpitala, zasługuje na nasz szacunek i empatię. Nigdy nie wiemy, z czym się zmaga. Nasza uprzejmość może być tym, co pomoże im przetrwać trudny dzień.
Ta historia pokazuje, jak łatwo możemy oceniać innych pochopnie, ale również jak ważne jest przyznanie się do błędu i nauka na własnych doświadczeniach. Anna dzięki tej sytuacji stała się nie tylko lepszym pracownikiem, ale przede wszystkim lepszym człowiekiem. Jej przemiana przypomina nam, że zawsze jest czas na zmianę i że każde spotkanie, nawet to pozornie nieistotne, może mieć głęboki wpływ na nasze życie.